Witam serdecznie Państwa na naszym kanale Gazetki Sklepowe. Witam również nowych, jak i naszych stałych widzów odwiedzających nasz kanał w poszukiwaniu ofert oraz okazji. Oczywiście na naszym kanale Gazetki Sklepowe mogą Państwo znaleźć aktualne oferty oraz dowiedzieć się co ciekawego pojawiło się w Państwa ulubionym sklepie. A myślę, że warto przeglądnąć również i tą ofertę. A czas, który Państwo poświęcą na przejrzenie tej oferty, na pewno zaowocuje trapnym wyborem tych produktów, których Państwo szukają i na pewno zaowocuje Państwa oszczędnością. W tej ofercie pojawiło się wiele produktów znanych i lubianych, tanich i tańszych, które właśnie mają swoją promocję teraz. To, co mogę Państwu podpowiedzieć, to znajdziemy owoce tańsze nawet o 50%. Tak więc myślę, że to bardzo dobra oferta Lidla. Oczywiście nie zabrakło promocji na artykuły kosmetyczne, środki czystości i również kącik z kwiatami może podpalić się swoją obniżoną ceną. A to z pewnością nie wszystko, co możemy znaleźć w ofercie Lidla, bo z pewnością w samym sklepie Lid znajdziemy o wiele więcej dobrych okazji oraz promocji. Tak więc, po więcej, zapraszam Państwa do odwiedzenia właśnie tego sklepu. I również zachęcam do zasubskrybowania, kliknięcia w dzwoneczek, zostawienia łapki w górę, a także komentowania. Tak więc, na koniec, życzę udanych zakupów, miłego dnia oraz do usłyszenia.